Mam do spróbowania naprawdę chyba znaczącą nowość na polskim rynku bezalkoholowym. Jest to seria win dealkoholizowanych niemieckich I'm Not Full. Muszę powiedzieć, że wygląda bardzo apetycznie, przyjemnie winny. Ilość bąbli skłania do małych łyków. Lećmy dalej, teraz Secco. Takie czarne strasznie. Bardzo przyjemnie słodki, ale nie jest to zabijająca słodycz przesłodzonego deseru. Lepsze od różowego. Do tego tradycyjna informacja o kaloryczności 21,8, 31. Teraz I'm Not Full w wersji szarej. Blanc de Blanc. Tak się prezentuje i ma 22 kilokalorie w 100 ml. O kury, mocno gazowany, przepraszam. Ten szary Blanc jest do tej pory najbardziej wytrawnym winem. Intensywne odwołanie do win alkoholowych. No i na koniec Riesling. Wypijając 100 ml dostarczymy 21 kilokalorii. Dość kwaśny, owocowy, takie kwaśne jabłko. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że jako ciecz zachowuje się inaczej. Jest taki bardziej wodnisty. Jeżeli miałbym wybrać, wybrałbym te dwa środkowe. Najbardziej alternatywne winne i słodkie, przyjemne, deserowe.